Kiedy w modlitwie Ojcze Nasz wypowiadamy słowa i nie wódź nas na pokuszenie, to nie chodzi o to, żebyśmy rozważali każdą sytuację życiową, która doprowadziła nas od pokusy do grzechu. Chodzi o to, i Pan Jezus zalecił właśnie to apostołom, żeby modlili się o to, żeby nie dopadła ich pokusa rezygnacji ze swojego powołania. Również Syn Boży został w swoim powołaniu wystawiony na pokuszenie, na pokusę porzucenia tego powołania. Ale y, widzimy w scenie kuszenia, w jaki sposób Pan Jezus broni się i odrzuca pokusę. Trzy razy przywołuje Słowo Boże po to, żeby spotkać się z Ojcem i po to, żeby Duch napełnił Jego serce mocą do przezwyciężania trudności i problemów. Byłoby szaleństwem uważać, że nie będziemy w naszym życiu poddani jakimkolwiek pokusom, bo skoro Jezus był poddany pokusie, to znaczy, że my również będziemy wystawieni na pokusy. I oczywiście to uderzenie poprzez pokusę będzie szło w kierunku istoty naszego powołania. A istotą naszego powołania jest tworzenie wspólnoty uczniów i przyprowadzania do tej wspólnoty innych ludzi, którzy potrzebują obecności Pana Boga. W takim razie, jeżeli my jako rodzina uczniów Jezusa Chrystusa będziemy poddawani pokusom, to dobrze jest wiedzieć, w jaki sposób obronić się przed tymi pokusami, w jaki sposób zafunkcjonować wobec tego świata, wobec którego mamy być świadkami, w ten sposób, żeby odrzucając pokusy, pokazać głębię i piękno Ewangelii miłości, którą przyniósł Jezus Chrystus. Otóż po pierwsze trzeba uznać, że Bóg nasz jest jedynym naszym Panem i po drugie trzeba mieć świadomość tego, że to przebywanie z Jezusem powoduje, że stajemy się światłem dla tego świata, solą dla tej ziemi. Nie jest przypadkiem, że Jezus w najważniejszej modlitwie dla swoich uczniów powiedział im: módlcie się i wołajcie z wielką pokorą i nie wódź nas na pokuszenie. Dlatego, że zdawał sobie sprawę z tego, że uderzenie w nasze powołanie może spowodować przegranie naszego życia, może spowodować porzucenie naszego powołania.
I może spowodować to, że my, będąc ludźmi, którzy szukają szczęścia, nigdy tego szczęścia nie znajdziemy. I dlatego Jezus mówi do apostołów i dzisiaj do nas, jako do swoich uczniów mówi, módlcie się w ten sposób. Nie narażaj nas, Panie, na pokusy, które mogłyby zniszczyć nasze powołanie i nie nakładaj ciężarów, których byśmy nie potrafili unieść w naszym życiu. To właśnie się kryje w tym wezwaniu i nie wódź nas na pokuszenie.